Dzień dobry, mały czytelniku. Posłuchaj opowieści o tym, jak powstało miasto Jelenia Góra. W 1108 roku książę Bolko Krzywousty jeździł po swoim Dolnym Śląsku wraz z palatynem wrocławskim Piotrem Włostem i sądy książęce sprawował. Gdy w Strzegomiu na zamku kasztelańskim przebywał, w trzecim dniu poczuł się zmęczony i o wypoczynku przemyśliwać zaczął. A gdy wspomniał o tym kasztelanowi, ten doradził mu, by wybrać się na nadbobrzańskie lasy na polowanie, gdzie nie tylko odyńca olbrzyma, ale jeszcze stuletniego tura trafić można. Projekt jego poparł rycerz Strupicz, który nad Złotuchą w Górach Kaczawskich blisko Bobru mieszkał i księcia Bolesława do swojego dworzyszcza zaprosił. Ze Strzegomia jechał książę w towarzystwie palatyna i rycerza Strupicza ku rzece Bóbr, nie mogąc się nadziwić tej pięknej dolnośląskiej ziemi, pokrytej łagodnymi pagórkami i wielowiekową puszczą. Książę był po prostu oczarowany widokami, które spotykał. Drogi wprawdzie były tu wszędzie wąskie i kamieniste i jechać trzeba było bardzo ostrożnie, ale za to dostrzegał rzeki pełne ryb, bory nieprzebyte i łąki pokryte soczystą trawą oraz kwieciem obsypane. Piękny to kraj, ale bezludny, odezwał się do swojego namiestnika. Nie to co piaski Mazowsza. Nie jest on bezludny, wasza wysokość, zaprzeczył palatyn. Ludu tu wiele, jeno po lasach porozrzucanego. Samych bartników ma rycerz prawie 200, a ilu łowców, owczarzy, dziegciarzy, koniarzy po borach zliczyć trudno. Przed nocą stanęli nad Złotuchą w strupiczowym drewnianym dworzyszczu. Wyglądało na bardzo stare i chyba jeszcze czasy Chrobrego pamiętało. Wykonano je z modrzewiowego poczerniałego drewna i miało skórami pokryty słomiany dach. To skóry wołów? Nie, wasza wysokość, to skóry jeleni, bo u nas o jelenia łatwiej niż o wołu. Jutro zresztą sami się przekonacie, wyjaśnił Strupicz księciu. Następnego dnia wstali dość późno i nim wyruszyli w bór, słońce było już wysoko na niebie. Zapowiedzieli powrót na wieczerze. Przez bród na Bobrze przeprawili się pod Domową Górą, gdzie konie trzeba było prowadzić bardzo ostrożnie po kamienistym i śliskim dnie rzeki. Poszli lewym brzegiem Kamiennej w Góry Izerskie. Bolesław po ubiciu trzech jeleni tak się do polowania zapalił, że za czwartym bardzo daleko w lasy się zapuścił.
Umknął księciu ów jeleń, ale ten nie przejął się zbytnio i z uśmiechem opowiadał o swoich przygodach. Wspominał polowania w pomorskich lasach, jelenie, które dotychczas ubił i ciągle w rozmowach powracał do tego, który dzisiaj mu uciekł. Powrót rozpoczęli wtedy, gdy słońce dolnym krajem zaczepiło o izerskie kopce, izerskie garby i wolno na zmęczonych koniach przez las człapali. Cienie drzew wydłużały się coraz bardziej, a myśliwi, kierując się brzegiem rzeki Kamiennej, nocą dotarli do Bobru. Na przeprawę było już za późno i rycerz Strupicz zdecydował, że przenocują tu, na szczycie domowej góry. Gdy znaleźli już miejsce na nocleg, rozpalili ognisko, spętali konie. Słońce zaszło i nie zdążyli nawet zbudować szałasu. Postanowili spać na ściółce z trawy i mchu zrobionej. Panowała niczym niezmącona cisza leśna. Już książę miał zamiar ułożyć się do snu, gdy nagle zza krzaka wyłoniła się sylwetka jelenia. Wyszedł wolno i w blasku ognia książę wyraźnie zobaczył jego olbrzymią głowę, zmierzwioną grzywę i olbrzymie, rosochate poroże. Mój jeleń! Wyszeptał cicho do siebie i dłonią macał w ciemności, szukając oszczepu. Nie było go w zasięgu ręki, namacał jednak chłodną metalową pochewkę sztyletu. Ujął ją w dłoń, wyszarpnął sztylet i uniósł się wolno na kolana. Jeleń, wyczuwając niebezpieczeństwo, nagle wysunął się zza krzaków i opuściwszy głowę z rogami nastawionymi ku człowiekowi, ruszył szybko przed siebie. Książę poderwał się na równe nogi i ze sztyletem w dłoni oczekiwał ataku. Jeleń nie zaatakował od razu. Skoczył w bok, uniósł łeb ku górze, potem opuścił go nagle w dół i skoczył na Bolka z lewej strony. Książę nie był na taki atak przygotowany. Zdecydowanie jednak uchwycił lewą ręką za jedno z poroży i skręcił głową zwierzęcia w bok. Schylając się, wbił ostrze sztyletu pomiędzy jego przednie nogi. Poczuwszy ból, jeleń chciał się cofnąć, ale silna dłoń człowieka mocno była zaciśnięta i pozwoliła mu na zrobienie tylko jednego kroku do tyłu. I ten właśnie krok spowodował, że książę zahaczył nogą o kamień i przewrócił się, klękając na oba kolana. Blask gasnącego ogniska odbił się krwawo w oczach jelenia, a księciu wydawało się, że dostrzegł w nich radość na widok padającego przed nim na kolana przeciwnika.
Jeleń tymczasem uniósł się na tylnych nogach, podnosząc z ziemi trzymającego go człowieka. Miał chyba zamiar stratować kopytami wroga, ale Bolko już wstał i nawet zdążył wyszarpnąć sztylet z ciała zwierzęcia. Jeleń zawahał się na ułamek sekundy, a książę wykorzystał to i ponownie wbił nóż w rogacza. Trysnęła ciepła krew na dłoń księcia, ale ten nie wypuścił rękojeści sztyletu z dłoni. Trzymał go chwilę, aż jeleń zachwiał się, ukląkł, a potem zwalił z cichym beknięciem na lewy bok, na wydeptaną trawę. Dopiero teraz miał książę czas, by przyjrzeć się śmiałemu pokonanemu przeciwnikowi. Był to byk, piętnastolatek o pięknym porożu i wielkich racicach. Miał wielkość półtorarocznego konia podjezdka i leżał z wyciągniętą szyją na ziemi. Bolko dostrzegł spływającą z jednego jego oka łzę i pojął, że zwierzę z żalem oczekuje skonania. Czy jeleń żałował szumiącego boru ze srebrnymi potokami? Czy też może łza potoczyła mu się z oka z powodu bezsilności wobec człowieka, którego nie potrafił pokonać? Nie mógł książę patrzeć bez uczucia wstydu na pokonanego wroga, który wprawdzie ratował się w dzień ucieczką, ale potem powrócił, by swemu przeciwnikowi stawić czoło. Ułożył się na swym legowisku i próbował zasnąć. Sen jednak nie nadchodził. Myśl jego ciągle powracała do jelenia, którego ciało spoczywało w pobliżu jego stóp. Obudziła księcia czyjaś rozmowa i otworzył oczy. Stał obok Piotr Włost z rycerzem Strupiczem i dwoma pachołkami. Godna sztuka! Usłyszał głos Strupicza. Jeden raz w końskim roku widziałem go z daleka. Wyglądał jak książę między innymi jeleniami. Jak książę Bolko pośród nas? Zażartował palatyn. Ano, chyba tak. Uśmiechnął się książę, słysząc te słowa, a potem usiadł na swoim posłaniu i przecierając oczy powiedział z uśmiechem. A wy skrzeczycie jak wrony nad padliną i spać nie pozwalacie. Ale nie sumitujcie się z tego powodu, bo miło mi słuchać tego, co powiedział rycerz Strupicz. Zaś dla upamiętnienia dzisiejszego dnia i dzisiejszej mej nocnej przygody z tym księciem lasów nadbobrzańskich, ty, Strupiczu, kasztel tu wybudujesz, na tym wzgórzu. I gród przy kasztelu, który Jelenią Górą nazwiesz. Burgrabią na tym kasztelu zostaniesz. W herbie swym niech gród ten ma jelenia, takiego jak ten, po wsze czasy.